Się zdrapały same. I zobacz, z jednej miski, a tak się żarły przed chwilą.
No bo one się zjednały, bo one wyszły, to są cwane.
Przed smutkiem
A byli z łyżki.
A tam pełen jest, to nic.
No niestety, tam jeszcze jest. To...
Zamknij drzwi, zamknij dom przed ludźmi. Swoje śni,
Jeszcze będzie serek.
Tam mam serek, ale to na osobiste.
Którego cudaczka?
A z tej.
Ty nie myśl o tym.
No, które jeszcze?
Może to powinno być tak, że za każdym razem ten sam, to samo miejsce.
No pewnie, jeszcze tego.
Te numerki powinny mieć.
Zamknij drzwi, zamknij dom przed biedą.
Chodź. Ty biała jak zwykle kombinujesz.
Swoje śni, spokojnie, swoje śni.
Wysoko.
No. To jest tak jak dla nas cztery metry.
Gdy twój głos, gdy twój krzyk jest bez echa, dokąd iść, skąd wrócić w pustkę swą.
Który mnie tam ob tego? Mój. Mój osobisty. A nie, nie. Tak, mój, kurde. Mój. No, niebieska.
Obgryzacie? Wszystkie tu są. Chciałem je zrobić, jak ciebie podgryzają, ale tu się bardziej interesują.
Zamknij drzwi
Tam no do środka troszeczkę. Potem mi się zabierze. Na chwilę można dać.
Po co masz słuchać, jak obok płaczą? Po co masz myśleć o czyimś bólu? Swoje śni, spokojnie, swoje śni.
Piją.
Tylko czy można żyć
Która tam tak szaleje? Fioletowa?
No jest.
bez uśmiechu?
Fioletowa
Bez uśmiechu, tylko krzyk można żyć. Bez uśmiechu. Gdy twój głos, gdy twój krzyk jest bez echa, dokąd iść, skąd wrócić w pustkę twą? Nie chcę żyć w biedzie i poniewierce. Zamień głaz, zamień w lód swoje serce. Odwróć się, odejdź, gdy pada człowiek. Swoje śni, spokojnie swoje śni.
Jeden spojrzałem też dużo. Jest tak fajny. Ty tutaj tymi rysunkami to bijesz całe otoczenie malarstwa.
Chodź, żółtka, chodź. Prawda. No chodź tutaj, chodź na gazetkę. Tu. Już kubka poleciała malutka, ale zdążyłam ją przestawić.
Jeszcze zrobi.
Kiedy czas na miłość, gorycz niech śpi, wszystko niech ma woń miodu i ziół.
Jeszcze zrobi.
Kiedy czas na tkliwość, przemoc niech śpi, tobie pół srebrnej nocy, mnie pół. Ucisz lęki, ja będę strzegł naszych snów. Kiedy czas na miłość, to wstyd niech śpi, wszystko niech ma ton skrzypiec i blask. Kiedy czas na tkliwość, zazdrość niech śpi, ufność i spokój niech będą w nas. Ucisz lęki, ja będę strzegł naszych snów.